Ku końcowi mają się prace przebudowy ulicy Łęczyckiej. Jest to zdecydowanie największa miejska inwestycja drogowa w tym roku.
Efekt już jest, już jest inna nawierzchnia, a niebawem, kiedy już będzie położony asfalt na części, na tej części, która stanowi ścieżkę rowerową, to już będzie na pewno całkiem inny ogląd, można powiedzieć, tej ulicy.
W czerwcu oddana do użytku została ulicy Żwirki i Wigury, co upłynniło ruch w centrum miasta. To jednak nie koniec inwestycji drogowych w najbliższym czasie.
W tej chwili są takie drobne uliczki jeszcze pokończone, dokończenie ulicy Sobieskiego, kawałeczek tam na ulicy Zielnej. Natomiast w tej chwili rozpoczęła się jeszcze budowa ulicy Klepy, to jest tam na osiedlu Batorego. I niebawem jeszcze będzie otwarty przetarg na modernizację ulicy Krasińskiego na odcinku od Sienkiewicza do pierwszego maja.
W trakcie budowy jest również parking przy ulicy Intermodalnej. W przyszłym roku w planach jest naprawa ulicy Wojska Polskiego.
To jest ten, ten wjazd, ale to jest odgałęzienia w kierunku bloków. No tam jest taki chaos, można powiedzieć, w tej chwili, więc to na pewno trzeba zrobić. No i te zadania, które są w planie wieloletnim z tych różnych drobniejszych ulic.
Pilną potrzebą jest remont ulicy Marii Skłodowskiej-Curie, jak również chodników wzdłuż ulicy.
I ta ulica jest jakby niedokończona. Ona się kończy na skrzyżowaniu ulicy Maczka i Północnej, natomiast do granicy miasta, czyli do tego y, głównego punktu zasilania, który jest tuż przed y, Gołębiewem, no nie ma nawet chodnika i ta droga jest w fatalnym stanie. I to jest najpilniejsza potrzeba.
W tej chwili tworzona jest dokumentacja techniczna. Miasto zamierza wystąpić o środki zewnętrzne na modernizację ulicy. W dalszej perspektywie przewidywane są prace związane z ulicami Chopina i Krzywej, jak również ulice na nowych osiedlach domków jednorodzinnych.